Czy ruch body positive jest szkodliwy?
Body positive właśnie nie jest tym, jestem gruba, jestem super, tak? Body positive ma wiele aspektów.
To czym jest dla ciebie?
E, To jest to, czy ja akceptuję swoje zmarszczki, czy ja akceptuję swoje rozstępy, które mam po porodzie, czy ja e, akceptuję to, że nie wiem, wiele kobiet na przykład, czy mężczyzn też ma problemy z włosami. Akurat nie chciałam, Paweł, do ciebie nawiązać, ale wiesz, jakieś takie...
Nie mam z tym żadnego problemu, wiesz.
Jakieś takie, wiesz, sytuacje, nie, to wiesz, anegdota taka, e, jakieś takie sytuacje, wiesz, typu łysienie i tak dalej, że my się tego nie wstydzimy. To jest body positive.
Jak słucham tych waszych definicji, ona jest mi znana, że ciało pozytywność spoko, ale otyłość to już nie, tak upraszczając, to moim zdaniem to jest po prostu pisanie historii na nowo. Nie o tym jest ciało pozytywność i jeśli bierzemy pod uwagę otyłość jako chorobę i mówimy ciało pozytywność spoko, ale do momentu otyłości, no to powiedzmy sobie też ciało pozytywność spoko, ale do momentu nowotworu, ciało pozytywność spoko, ale nie dla osób ze stwardnieniem rozsianym, ciało pozytywność spoko, ale nie dla osób z depresją, tak? Wyłączmy wszystkich, którzy na coś chorują, żeby mieć ten idealny koncept.